Cześć, witam wszystkich na kolejnym spotkaniu z cyklu Zrób to nie sam. Mam nadzieję, że tworzycie własne pudełka dobrych pomysłów i świetnie Wam to idzie. Jeszcze raz gorąco zachęcam do pochwalenia się pudełkami. Sprawdźmy, co dzisiaj uda nam się wylosować. Posłuchajcie, a co byście powiedzieli na rewię mody z wybiegiem, sesją fotograficzną i chustkami szafy mamy? Do tego zadania trzeba się przygotować. Na pewno każdy z Was ma w szafie chustki, szaliki, prześcieradła, stare firanki. Spróbujcie popuścić wodze fantazji i stworzyć własną kolekcję. Słuchajcie, mam różne chusty, chusteczki i chciałabym zaproponować Wam, żebyście stworzyli właśnie z takich oto chustek własną kolekcję. Pamiętajcie, że nie szyjemy chust, nie wycinamy. Zawiązujemy chusty i używamy jedynie sznurków, sznureczków, ewentualnie jakieś drobne ozdoby. Zastanówmy się, co możemy teraz z tego zrobić. Zaproponuję Wam tunikę, hit tegorocznego lata. Do tego kolorystycznie możemy dodać element szala i wyjdzie nam rewelacyjny strój na wieczór. Słuchajcie, pamiętajcie, nie szyjemy, nie używamy nożyczek. Możemy jedynie użyć sznurków, sznureczków, ozdób i to w zupełności nam wystarczy. Jak już stworzycie własny strój, zróbcie sobie zdjęcie, sesję fotograficzną, którą będziecie mogli pochwalić się wśród znajomych czy przysłać do nas na naszą stronę. Życzę udanych, owocnych pomysłów i do zobaczenia w kolejnym odcinku cyklu Zrób to nie sam.